szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, początek upalnego dnia w mieście Hiroshima. Rano nad miastem zauważono amerykański samolot, ogłoszono alarm przeciwlotniczy, ale po jego odwołaniu wszystko wracało do normalności. Odwołany alarm usypiał czujność. Życie miało się toczyć całkowicie normalnie, gdy w ułamku sekundy codzienność została przerwana w sposób kompletnie niespodziewany. Dzisiaj na szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku popatrzymy inaczej. Popatrzymy z japońskiej perspektywy pierwszych dwudziestu czterech godzin po zjawisku nazwanym przez mieszkańców pikadon. Zjawisku, które zniszczyło Hiroshimę. Na kolejne dwadzieścia minut zapomnijmy o tym, co już wiemy i skupmy się na doświadczeniu tych, którzy przeżyli. Na bazie książek, w których zebrano rozmowy z mieszkańcami Hiroshimy, zbudujemy obraz pierwszego atomowego dnia, nocy i poranka. Przejdziemy razem z naszymi bohaterami przez kolejne fazy. Bibliografię znajdziecie w opisie filmu, a najważniejszych bohaterów tego odcinka podamy z imienia i nazwiska, ale w szyku zachodnim, z imieniem przed nazwiskiem. Zacznijmy od pewnego Koreańczyka, który mieszkał wówczas w Hiroshimie. Całą rodziną usiedliśmy do śniadania. Skończyłem jeść pierwszy, poszedłem do salonu i wyciągnąłem papierosa z szuflady komody. W tym momencie zabłysły przewody elektryczne biegnące przez salon i łazienkę, jakby wyrzucały wiązkę ognia. Kiedy doszedłem do siebie, było zbyt ciemno, żeby cokolwiek zobaczyć. Zaczął wiać wiatr i w końcu mogłem coś dojrzeć. Wydawało mi się dziwne, że w zasięgu wzroku znajdowały się odległe góry, których nie powinno być widać, a także budynek Chugoku Shinbun, oddalony o kilometr. Ci, którym udało się przeżyć, wspominali blask, choć nie potrafili się zgodzić co do jego koloru. Miał być niebieski, fioletowy, czerwonawy, a może żółty. Wspominali światło, które poruszało się niczym fala, następnie potężny grzmot i nagłą ciemność. Yoko Ota. Spałam głęboko zasłonięta moskitierą. Śniło mi się, że otoczył mnie niebieski błysk, jak błyskawica na dnie morza. Zaraz potem rozległ się straszny dźwięk, wystarczająco głośny, by wstrząsnąć ziemią. Z nieopisanym dźwiękiem, prawie jak grzmot, jak ogromny spadający głaz, zawalił się dach domu. Kiedy się ocknęłam, stałam tam oszołomiona, w tumanach kurzu. Gipsowe ściany roztrzaskały się w drobny mak. Nie czułam bólu, nie bałam się, byłam jakoś spokojna. Słońce, które świeciło tak jasno tego ranka, zblakło, a światło było przyćmione, prawie jak wieczorem w porze deszczowej. Makigo Tada. Mimo że alarm przeciwlotniczy został odwołany, usłyszałam samolot i idąc, patrzyłam w tamtym kierunku. W chwili, gdy nastąpił błysk, poczułam się, jakby chlapnięto na mnie gęstą farbą i pomyślałam, że niebo się zawaliło. W tym momencie zostałam poparzona od twarzy przez ramię do pępka. Nasz najstarszy syn Mutsuzumi, jadący za mną na trójkołowym rowerze, nie wyglądał na tak mocno poparzonego. Ponieważ wokół nas zrobiło się ciemno jak smoła, wczołgałam się pod okap domu i na czworakach położyłam syna pod brzuchem, zatykając mu uszy łokciami, a moje uszy dłońmi. Jest mi gorąco, jest mi gorąco, płakał. W ułamku sekundy zniszczeniu uległo siedemdziesiąt procent budynków w Hiroshimie. W gruzy zamieniło się dwanaście kilometrów kwadratowych miasta. Co jest wspólne dla większości wspomnień, to szok wywołany nagłą zmianą krajobrazu. Rozdział pierwszy. Nowy krajobraz.
Yoko Ota. Uznałam, że musiało spaść czterdzieści lub pięćdziesiąt bomb zapalających, a jednak nie było płomienia ani dymu i żyłam. Jak mogłam nadal żyć? To wydawało się dziwne. Rozejrzałam się dookoła oszołomiona, na współ spodziewając się, że zobaczę gdzieś moje martwe ciało. Jak w jednej chwili wszystko w naszym otoczeniu mogło ulec takiej przemianie, nie mieliśmy najmniejszego pojęcia. Może to nie był nalot. W oszołomieniu przyszedł mi do głowy inny pomysł, że to może nie mieć związku z wojną, że może to być coś, co dzieje się na końcu świata, kiedy kula ziemska się rozpada. Jako dzieci w książkach czytaliśmy o takich rzeczach. Widok, z którym musieli zmierzyć się mieszkańcy Hiroshimy, był faktycznie apokaliptyczny. Rosjanka mieszkająca w Hiroshimie, Kaleria Palczykow-Drago, wspominała. Spójrz, powiedział ojciec, wskazując na południe. W rozjaśniającej się ciemności mogliśmy zobaczyć to, co on. To był ocean, lśniący na niebiesko i oświetlony słońcem. Był to ocean w Kurę, oddalony o dziesięć kilometrów. Nigdy wcześniej nie byliśmy w stanie dojrzeć tak daleko. Wcześniej widok na Kurę zasłaniało rozległe miasto o powierzchni osiemnastu kilometrów kwadratowych, w którym mieszkało trzysta czterdzieści trzy tysiące mężczyzn, kobiet i dzieci. Kiedy moja rodzina i ich sąsiedzi wpatrywali się w unoszący się w oddali dym, byli całkowicie oszołomieni. Nie mieli punktu odniesienia, aby zrozumieć, co się właśnie wydarzyło, ponieważ nic takiego nie zdarzyło się nigdy wcześniej. Rozumieli skutki nalotów dywanowych bombami odłamkowo burzącymi i zapalającymi, ale nad ich głowami nie było floty bombowców. W oddali nie słychać było pomruków eksplozji. Ziemia nie drżała. W jednej chwili było tam miasto, a w następnej już nie. Tamiki Hara. Byliśmy również zdumieni, że chociaż wszystko na powierzchni się zawaliło, nie było dziur, które wyglądałyby jak leje po bombach. Siostra powiedziała, że nastąpił jasny błysk i cichy syk, jak dźwięk palącego się magnezu, i natychmiast wszystko wywróciło się do góry nogami. Zupełnie jak czarna magia. To zjawisko nazwali pikadon, wybuchem światła, wybuchem błysku, a może błyskowym grzmotem. Sama skala zniszczeń to jedno, ale tuż po tym wywróceniu się miasta do góry nogami w atmosferze nad Hiroshimą dosłownie się kotłowało. Jeśli dla ludzi spoza miasta chmura nad Hiroshimą przypominała rosnący grzyb, tak z perspektywy pod chmurą po prostu zrobiło się bardzo ciemno, a niedługo później na gruzy zaczął padać deszcz. Jeden z uczniów wspominał: gigantyczne kolumny czarnych chmur rozpościerały się po niebie, a przez mętne szare powietrze wielkimi, rozproszonymi kroplami zaczął padać czarny deszcz. Jakiś mężczyzna krzyknął: to benzyna, zacznie płonąć. Przycisnąłem nos do mokrej kurtki i powąchałem ją, ale nie miała takiego zapachu. Pogoda wydawała się podkreślać koszmar tego poranka. Czarny deszcz z czasem przeszedł w żółtawą mrzawkę. Yoko Ota. Deszcz miał czarną barwę. Niezliczone iskry spadały razem z deszczem, ale te iskry były kawałkami płótna i kawałkami drewna, świecącymi jaskrawo-czerwonym blaskiem niesionym przez silny wiatr. Niebo stawało się jeszcze ciemniejsze, jakby nadeszła noc, a czerwona kula słońca zdawała się szybko tonąć w masie czarnych chmur. Czego ten deszcz nie mógł zgasić, to pożaru, który zaczął pochłaniać wszystko to, czego wcześniej nie zniszczył ognisty podmuch. W zawalonych domach rozpoczęły się drobne, niepozorne pożary, wywołane między innymi rozproszeniem ognia z domowych piecyków.
W wyniku nagłego skoku temperatury przez Hiroshimę zaczął też przetaczać się bardzo silny wiatr. Rozprzestrzeniał on pożary w zawrotnym tempie. Tamiki Hara. Ogień na przeciwległym brzegu na chwilę przygasł, ale nagle znów zaczął szaleć. Zauważyłem na niebie poniżej środka rzeki absolutnie przezroczystą warstwę powietrza, która drży i porusza się w naszą stronę. Tornado, pomyślałem. W tej samej chwili nad głowami wiały już gwałtowne wiatry. Drzewa i rośliny wokół mnie zadrżały. Nagle zobaczyłem nad moją głową wiele drzew, które wiatr wciągnął tak po prostu i uniósł w niebo. Tańcząc szaleńczo w powietrzu, drzewa runęły w sam środek wiru. Te pierwsze wrażenia miała uzupełnić kolejna obserwacja. Gruzy miasta wypełniały się kolumnami pełnymi ludzi o bardzo dziwnych i zróżnicowanych obrażeniach. Te grupy stopniowo starały się wydostać poza niebezpieczny obszar. Jednym z głównych wątków w opowieściach mieszkańców jest szok na widok tego, co stało się z ciałami innych ludzi, ale też szok wynikający z tego, że własne ciało przeszło dziwną transformację i do tego to ciało zostało wystawione na wzrok innych. Rozdział drugi. Nowy wygląd człowieka. Michihiko Hachiya. Ogarnęła mnie dogłębna słabość, więc zatrzymałem się, by odzyskać siły. Ku mojemu zaskoczeniu odkryłem, że jestem zupełnie nagi. Ależ dziwne. Chociaż nie czułem najmniejszego wstydu, z niepokojem uświadomiłem sobie, że opuściła mnie skromność. Za rogiem natknęliśmy się na żołnierza stojącego bezczynnie na ulicy. Na ramieniu miał przewieszony ręcznik, a ja zapytałem, czy dałby mi go, żebym zakrył moją nagość. Żołnierz dość chętnie oddał ręcznik, ale nie powiedział ani słowa. Nieco później zgubiłem ręcznik, a Jeko-san zdjęła fartuch i zawiązała go wokół moich bioder. W wielu wspomnieniach i rozmowach pojawia się ocena. Ocena, że szczęściarzami byli ci, którym na ciele została choćby bielizna. W konserwatywnym społeczeństwie Japonii wystawienie na widok nagich ciał było samo w sobie szokującym zwrotem, uderzeniem w konwenanse pielęgnowane przez stulecia. Tamiki Hara. Zdając sobie sprawę, że jestem zupełnie nagi, patrząc na siostrę powiedziałem, czy nie ma czegoś do ubrania? Wyjęła majtki z szafy, która przetrwała zniszczenie. Surrealizm pierwszych godzin po błysku potęgowany był przez to, jak wyglądali ludzie z resztkami spalonych ubrań, półnadzy czy kompletnie goli. Tora Tsujimoto. Nie zdawałam sobie sprawy, że moja twarz została spalona przez błysk. Nie byłam też świadoma pieczenia w gardle, ponieważ moja lewa ręka płonęła razem z kimonem, ktoś zerwał ze mnie kawałek materiału. Moja prawa ręka również płonęła, ale nie zdawałam sobie z tego sprawy, dopóki ten ktoś nie zerwał rękawa. Moje obie nogi też parzyły, ponieważ w tamtych czasach kazano nam nosić czarne rzeczy. Moja wyściełana czapka, kurtka i spodnie robocze były czarne. Kiedy więc doszłam do siebie, nic z nich nie zostało. Pod kapeluszem miałam biały ręcznik tenugui i wyglądało na to, że pod ręcznikiem nie miałam oparzeń, ale sam ręcznik zniknął, podobnie jak moje białe rękawice robocze i białe skarpetki tabi. Wszystko, co miałam na sobie, to lnianą halkę. No właśnie, poranna decyzja, co założyć na siebie, miała mieć kluczowe znaczenie dla szansy przeżycia, ale także dla poziomu poniesionych poparzeń. Czarne tkaniny pochłaniają światło, białe odbijają światło każdego koloru. Co się kryło w takim razie pod zniszczonymi, spalonymi ubraniami? Makiko Tada. Nie tylko moje ubranie, ale i moje ciało spłonęło, a z kurtki został tylko kawałek lewego rękawa, który spadł mi z ramienia niczym szmata. Chociaż miałam na sobie wojskowe spodnie khaki, moje nogi były spalone, podobnie jak ramiona. Wyjątkiem była tylko skóra skryta pod bielizną. Mutsuzumi również pożółkł od klatki piersiowej po ramiona, a jego postrzępiona skóra zwisała. Wielu mieszkańców wspominało, jak wiele ciał pokrytych zostało wyjątkowymi wzorami. Wynikało to z przyjętej metody tworzenia ubrań na bazie wzorzystych tkanin kasuri. Ciemne i jasne nitki tworzyły charakterystyczną plątaninę, a skóra przykryta tylko jasnymi splotami była odporna na efekt błysku. Tłum ocalałych wyglądał piekielnie. Zostali wyrwani ze swoich domów, ubrań, byli pozbawieni włosów i poparzeni w przeróżne wzory. Jedna z dziewczynek mówiła, że wszyscy stali się Amerykanami w wyniku zmiany koloru włosów i skóry. Niektórym mocno puchła głowa i twarz, aż do groteskowych rozmiarów. Przez długie godziny z okolicznych ruin wydobywały się też krzyki zasypanych, którym w większości wypadków nikt nie miał jak pomóc. Pierwszy szok ustępował jednak obojętności i instynktowi samozachowawczemu. Yoko Ota. Bolało mnie całe ciało, więc szłam bardzo powoli, chwiejąc się jak marionetka na sznurku, ale bez względu na to, jak dziwnie wyglądałaś, ludzie się nie śmiali, nie okazywali też współczucia. Bez względu na to, w jakim żałosnym stanie byłaś, ludzie nie czuli już, że muszą okazywać współczucie. Gdziekolwiek się udaliśmy, tam leżały trupy. Martwe ciała praktycznie blokowały drogę. Prawie wszystkie ciała miały oparzenia, nawet żywe ciała wydzielały cuchnący zapach. Niewzruszeni maszerowaliśmy wśród trupów. Skojarzenia z wizjami buddyjskiego piekła były nieprzesadzone. Nagi korowód cierpiętników mówi jednak do nas uniwersalnym językiem, niczym wizje Hieronima Boscha. Te korowody zmierzały jak najdalej od coraz poważniejszych pożarów. Hiroshima położona jest w ujściu rzeki Ota. Miasto pocięte jest licznymi kanałami i mostami. Tym samym pewnym naturalnym odruchem było podążanie w kierunku rzeki, jakoby woda miała zapewnić bezpieczeństwo albo przynajmniej ulgę od poparzeń. Rozdział trzeci. Zabójcza woda. Jeden z uczniów opowiadał: Czterech lub pięciu z nas poszło na piaszczysty brzeg rzeki. Spędziliśmy tam dłuższy czas, nieraz leżąc płasko, a czasem siedząc lub wędrując trochę w dół rzeki. Odgłosy eksplozji, jakby wybuchały beczki z benzyną czy czymś takim, bezustannie dźwięczały nam w uszach. Hordy ludzi wypełniały most, a fala ludzi rozciągała się w kierunku koi. Okolica nietknięta początkowo pożarami nie była jednak wcale bezpieczna. Kolejne kwartały miasta ogarniał pożar, a rzeki mogły stanowić nie tyle drogę ucieczki, co kolejną pułapkę. Jeden z mieszkańców wspominał, że dopiero w momencie, kiedy wszedł do rzeki i starał się pokonać ją wpław, zdał sobie sprawę, jak bardzo osłabiony jest wydarzeniami poranka.
Nagle krótka przeprawa stała się epicką walką i wielu nie wychodziło z tej walki zwycięsko. Rzeka na brzeg wyrzucała kolejnych topielców. Pewien chłopiec wysłany na wieś w czasie wojny powtarzał historię ojca. Na zewnątrz wszystko ogarnęło już morze płomieni. Nie było dokąd uciec, a on stał tam skulony w oszołomieniu. Właśnie wtedy spokojnym krokiem nadszedł starszy mężczyzna w wieku około siedemdziesięciu lat. Ojciec odzyskał humor i zaczął czuć się znacznie odważniej. Starzec powiedział, że nic im się nie stanie, jeśli pójdą nad brzeg rzeki, więc razem uciekli w kierunku Honkały. Ale kiedy dotarli do brzegu rzeki, tam też było już morze ognia. I na tym nie koniec. Balustrada mostu płonęła wściekle, a kiedy spojrzeli na rzekę, ona też płonęła. Belki stropowe i drzwi, które zostały wyrzucone do rzeki, płonęły z trzaskiem. Nie pozostało im nic innego, jak zawrócić w stronę Motohary i tam zatrzymali się na chwilę. Ale to miejsce również było otoczone płomieniami i zrobiło się tak gorąco, że nie mogli tego znieść. Spacerując dotarli do torów kolejowych. Płonął nawet podkład kolejowy i w końcu nie było już miejsca, gdzie mogliby uniknąć płomieni. Uciekinierzy nieraz aż po szyję chowali się w wodzie, ale nie było to wcale tak bezpieczne rozwiązanie, jak może się wydawać. W Hiroshimie Johna Herseya znajdziemy taką oto relację. Wiatr wiał coraz mocniej i wkrótce fale urosły tak wysoko, że ludzie pod mostem nie mogli już utrzymać się na nogach. Doktor Fuji podszedł blisko brzegu, przykucnął i uścisnął sprawnym ramieniem duży kamień. Doktor Fuji przeżył. Wielu się utopiło. Wiele osób w panice było też spychanych przez tłum z nabrzeża do rzeki. Nawet później brzeg rzeki wcale nie był bezpieczny. Wilhelm Kleinsorge, niemiecki lekarz i jezuita, wspominał, że popołudniem podniósł się poziom rzeki. Woda przykrywała rannych, nie mających sił podnieść się i uciec przed żywiołem. W relacjach mieszkańców nieustannie przewija się też koszmarny obraz ludzi zanurzonych w zbiornikach przeciwpożarowych, zanurzonych i zamkniętych niczym w pułapce. Młoda dziewczyna opowiadała. U podstawy mostu w wykopanym tam dużym zbiorniku płakała matka, trzymając nad głową nagie dziecko, które było oparzone do czerwoności na całym ciele. W zbiorniku stali też uczniowie, ledwo utrzymując głowy nad powierzchnią wody i z wystawionymi błagalnie rękoma krzyczeli i wzywali rodziców, ale każda osoba, która przechodziła, była ranna i nie było do kogo zwrócić się o pomoc. Inny uczeń. Kiedy minęliśmy szkołę Nakajima i dotarliśmy do mostu Sumiyoshi, zobaczyłem, jak kilka osób zanurza głowy w na wpół rozbitym zbiorniku na wodę. Ja też byłem bardzo spragniony i tak bardzo się ucieszyłem, że znów widzę niektórych ludzi, że bez namysłu zostawiłem rodziców i poszedłem w ich stronę. Kiedy byłem na tyle blisko, że mogłem zobaczyć wnętrze zbiornika, powiedziałem głośno: och! I instynktownie się cofnąłem. W odbiciu zabarwionej na czerwono od krwi wody zobaczyłem twarze potworów. Przylgnęły do ściany zbiornika i zanurzyły w nim głowy, żeby się napić. I tam w tej pozycji umarły. Po spalonych i postrzępionych bluzkach poznałem, że były to licealistki, ale ani jeden włos nie został na ich głowach. Popękana skóra ich spalonych twarzy była poplamiona jaskrawo-czerwoną krwią.
Trudno mi było uwierzyć, że to ludzkie twarze. Kuriozalną sytuacją w tym wszystkim był właśnie dość łatwy dostęp do wody, także pitnej, bo kanalizacja nie uległa uszkodzeniom, ale w pierwszych godzinach po błysku panowały raczej paranoiczne nastroje. Wielu rannych i poparzonych z czasem szybko traciło siły, a przerzedzające się kolumny uciekających same wędrowały przez gruzowisko pełne zasypanych ludzi. Ruiny były pełne nieustannych zawołań i próśb o wodę. Zauważono, że po napiciu się wody poparzone osoby błyskawicznie gasły. Relacje oczywiście mocno się od siebie różniły i mierzyły się ze sobą dwie narracje. Taka, że ranni mają jakieś obrażenia wewnętrzne, które powodują, że nie mogą przyjąć wody czy pokarmu, i druga, że woda jest zatruta. Obraz zamydlał jednak sposób przyjmowania napojów. Wiele spragnionych osób piło wodę prosto z rzeki, zmulonej, zabrudzonej zniszczeniami i pełnej popiołu. Trudno było ocenić, co naprawdę powoduje złe samopoczucie, wymioty, a także śmierć. Pojawiły się za to charakterystyczne wyrażenia: dotknąć trucizny czy też wdychać truciznę. W wielu obszarach miasta przyjęto scenariusz, że nie należy podawać rannym nic do picia. Oczywiście nie mogło to pomóc. W relacji jednego Koreańczyka: nie dałem ani jednej kropli tym, którzy leżeli i umierali, choć wciąż wołali: wody, wody. Ja też się zastanawiam, jak mogłem zignorować ich wezwania. W kółko o tym myślę. Brakowało profesjonalnej porady i wiedzy o obrażeniach i efektach błysku. Dzisiaj szacuje się, że spośród dwustu dziewięćdziesięciu ośmiu lekarzy z Hiroshimy tylko około trzydziestu było tego dnia w stanie udzielić komukolwiek pomocy. Pewien mieszkaniec narzekał. Poszedłem do budynku Czerwonego Krzyża i nie mogłem się dostać do środka. Było tam pełno lekarzy i pielęgniarek, wszyscy ranni. Wszystkie pielęgniarki zostały ranne, wszyscy lekarze zostali ranni. Nie mogą nic do cholery zrobić. Makiko Tada. Kiedy dotarliśmy do szpitala, był pełen ludzi, a oni nie chcieli nas leczyć. Po trzech długich godzinach zaaplikowali naszemu dziecku merkurochrom, ale powiedzieli mi, że dorośli powinni uzbroić się w cierpliwość. Moja klatka piersiowa płonęła, brzuch bolał mnie jak przy porodzie, a oczy zaszły mgłą. Popołudniem i wieczorem coraz mocniej zauważalna stawała się charakterystyczna próżnia. Japończycy, tak przyzwyczajeni do obecności urzędników sił policyjnych i wojska, znaleźli się w sytuacji, gdy nie było do kogo zwrócić się o pomoc. W jednej relacji czytamy: nie pojawiła się ani jedna osoba, ani szef rady okręgu, ani strażnicy obrony przeciwlotniczej. Wcześniej, gdy tylko zobaczyli słabe światło podczas zaciemnienia, byli zdenerwowani, stawali na głowie, aby znaleźć jego źródło i wsadzić cię do więzienia. Ale gdzie byli ci przywódcy wczoraj rano? Ale nawet ci lekarze, którzy wyszli z katastrofy bez poważniejszych obrażeń, potrzebowali czasu, aby psychicznie dojść do siebie.
Doktor Fumio Shigeto ze Szpitala Czerwonego Krzyża najpierw sam starał się wydostać z miasta, aby wieczorem wrócić do Hiroshimy i wtedy dopiero zaczął walczyć z przekonaniem, że to woda zabija rannych. Ruch z Hiroshimy na obrzeża miasta trwał cały dzień, ale też doszło do ruchu w drugą stronę. W mieście pracowały i uczyły się dziesiątki tysięcy osób z obrzeży i okolicznych wsi i miasteczek. Ludzie samodzielnie albo w grupach ruszali w kierunku piekła, aby szukać bliskich. Mój brat nie wrócił ani o drugiej, ani o trzeciej po południu. Tak bardzo się o niego z mamą martwiliśmy, że postanowiliśmy się z nim spotkać. Próbowaliśmy złapać tramwaj, ale nie jeździł. Nie było nic innego, co mogliśmy zrobić, więc ruszyliśmy na nogach. Zaczęliśmy dopiero iść, gdy ku naszemu zdziwieniu napotkaliśmy tłumy ludzi uciekających od strony Hiroshimy, w ubraniach podartych na strzępy i twarzach tak spalonych, że nie można było rozpoznać, czy to mężczyźni, czy kobiety. Przyglądając się im uważnie, dostrzegłem jednego z drzazgą o długości sześciu lub siedmiu cali tkwiącą w gałce ocznej. Byłem bardzo zdumiony, widząc, że mężczyzna nie odczuwał żadnego szczególnego bólu i po prostu zamierzał uciec. Próbując sobie wyobrazić, co mogło się wydarzyć w Hiroshimie, stopniowo docieraliśmy do przedmieść Koi, ale co tam napotkaliśmy, to tylko dorosłych i dzieci leżących tu i ówdzie, jak porozrzucane kamyki. Niektórzy z nich wydali już ostatnie tchnienie. To wtedy dochodziło do prawdziwego zderzenia, zderzenia dwóch światów. Ludzi ubranych, czystych i nietkniętych w żaden sposób, z tysiącami poparzonych, półnagich czy kompletnie nagich ludzi. Ich widok porównywano do zjaw, duchów, potworów. Między wieczorem szóstego a porankiem siódmego sierpnia w bezpiecznej odległości od centrum miasta po raz pierwszy znalazł się czas na rozmowy, na próbę ułożenia całego dnia w głowie, na próbę znalezienia odpowiedzi na to, co się stało. Rozdział czwarty. Noc, poranek i pierwsze teorie. Yoko Ota. Zapadła noc. Kiedy? Nie można było powiedzieć. Dzień też był ciemny, więc między dniem a nocą nie było wyraźnej przerwy. Ale kiedy nadeszła noc, miasto i koryto rzeki stały się jaskrawo czerwone od ognia. Siostra, być może myśląc, że musi coś powiedzieć, rzuciła. Może to był gaz musztardowy. Co to jest gaz musztardowy? Trujący gaz. Gadaliśmy bzdury, nie mając pojęcia, co się wydarzyło. Doktor Masakuzo Fuji w rozmowie z kolegą usłyszał, że za atak musiał odpowiadać kosz kwiatów Mołotowa. Tak w Japonii nazywano zapalające bomby kasetowe zrzucane przez Amerykanów, parafrazując kosz chlebowy Mołotowa, wyrażenie ukute przez Finów w czasie wojny zimowej. Ale dopiero poranek pozwalał popatrzeć na sprawy z szerokiej perspektywy. Yoko Ota. Kobiety wyglądały okropnie. Jedna dziewczyna chodziła nago, bez niczego na nogach. Druga nie miała ani jednego włosa. Stara kobieta miała zwichnięte oba ramiona i ręce zwisały bezwładnie. Czasami przechodził ktoś, kto nie miał ani rany, ani oparzenia i ludzie odwracali się za nim i patrzyli ze zdumieniem. Ludzie nie wymiotowali już wszystkim jak wczoraj, ale byli tacy, których całe ciało było pokryte oparzeniami. Skóra zwisała, krwawiła, sączyła się oleistą wydzieliną. Wszyscy spali nago na piasku, więc piasek, źdźbła trawy, źdźbła słomy i tym podobne Przyklejały się do poparzonego ciała. Wzgórza wciąż płonęły. Szalejące w mieście pożary wypaliły się zaś do cna. Na moście leżał na boku pociąg towarowy. Pociąg stał się zwykłym szkieletem, długim, cienkim i czarnym, spaloną harmonijką, kośćmi węża. Na przeciwległym brzegu dwie betonowe budowle, jedna obok drugiej, wciąż płonęły powoli. Michihiko Hachiya. Rano w szpitalu wszystko było w nieładzie, a sprawę jeszcze pogarszały wymioty i biegunka. Pacjenci, którzy nie mogli chodzić, oddawali mocz i wypróżniali się tam, gdzie leżeli. Ci, którzy mogli chodzić, po omacku docierali do wyjść i załatwiali się na zewnątrz. Osoby wchodzące lub wychodzące ze szpitala nie mogły uniknąć wdepnięcia w brud, więc był wszędzie roznoszony. Wejście od frontu przez noc zostało pokryte kałem i nic nie można było zrobić, bo nie było basenów, a nawet gdyby były, nie byłoby nikogo, kto by je nosił pacjentom. Pozbycie się zmarłych było drobnym problemem, ale to oczyszczenie pomieszczeń i korytarzy z moczu, kału i wymiocin było niemożliwe. Przez okno sali szpitalnej widział zaś panoramę miasta. Po raz pierwszy mogłem pojąć, co moi przyjaciele mieli na myśli, kiedy powiedzieli, że Hiroshima została zniszczona. Nie pozostało nic poza kilkoma żelbetowymi budynkami. Na przestrzeni wielu akrów miasto było jak pustynia, z wyjątkiem porozrzucanych stosów cegieł i dachówek. Musiałem przemyśleć sens słowa zniszczenie lub wybrać inne słowo, aby opisać to, co zobaczyłem. Dewastacja może być lepszym słowem, ale tak naprawdę nie znam słowa ani słów, aby opisać widok z mojego poskręcanego żelaznego łóżka na spalonym oddziale szpitala. I tak mijały pierwsze dwadzieścia cztery godziny od błysku i grzmotu. Ten program formalnie powinien się kończyć, ale dajcie mi jeszcze chwilę. Wśród mieszkańców krążyły już plotki, opowieści ludzi, którzy widzieli sprawę z zewnątrz, z okolicznych miejscowości i wzgórz. Yoko Ota. Tuż przed południem dowiedzieliśmy się, że wczorajszy atak był pierwszym użyciem nowej broni. Przyleciał tylko jeden samolot. Niektórzy mówili, że były trzy samoloty. Wyłączając silniki, wzbił się wysoko nad miasto. Bomba nowego rodzaju została zrzucona na spadochronie. Biały spadochron opadał delikatnie, powoli, a potem nagle błysnęło niebieskim światłem. Dla tych, którzy słyszeli tę historię, brzmiało to jak bajka, ale ludzie nie wyglądali na przesadnie przestraszonych, a ich twarze nie wyrażały poruszenia. Po cichu docierało do ludzi ponure potwierdzenie, że to, co miało nadejść, nadeszło. Mogło się wydawać, że najgorsze już minęło. Do miasta nadchodziła coraz lepiej zorganizowana pomoc, wracało wojsko, wielu rannych i poparzonych powoli czuło się lepiej, a jednak zauważano też pewną niepokojącą zmianę. Po tym dniu mój brat nie był już tym samym pogodnym chłopakiem i było w nim coś zabawnego. Nie miał apetytu, a ciągle powtarzał, że chce jeść owoce. Ale nie trzeba dodawać, że był to okres, kiedy owoce były prawie niemożliwe do zdobycia. Rozpoczynała się nowa, rozciągnięta w czasie tragedia. Kilka tygodni później brat chłopca po prostu umarł. Na sam koniec zostawiłem fragment pewnej rozmowy zapisanej w pięćdziesiątym roku z bardzo młodym chłopcem, który przeżył pikadon. Razem z babcią zorganizowaliśmy pogrzeb mojej mamy, starszego brata i młodszych sióstr, a ich kości zakopaliśmy pod grobowcem. Ale chociaż stoi tam krzyż ojca, pod spodem nie ma jego kości. Ojcze, ojcze, gdzie są twoje kości? Gdzie śpisz, ojcze? Wyszedłeś tego ranka w dobrym zdrowiu.